W ostatnim odcinku przedarliśmy się przez Andy i z pustynnej Argentyny dotarliśmy do południowej części Chile. Kraju tak długiego, że pomieściłby Polskę jakieś 7 razy. Krajobraz, który tutaj zastaliśmy, różni się diametralnie, mimo stosunkowo niewielkiej odległości, jaką przejechaliśmy. Wszystko za sprawą gór. Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmie. My jesteśmy tak naprawdę niedaleko od miejsca, w którym się z wami pożegnaliśmy, niedaleko tego jeziora, tak naprawdę ciągle je widzimy, tam gdzie się kąpaliśmy. Przenocowaliśmy sobie w takiej małej górskiej wiosce tutaj niedaleko i dzisiaj wróciliśmy się o 3 km, żeby zobaczyć taki wodospad kaskadowy, a później pojedziemy już w stronę głównej drogi siódemki, która poprowadzi nas na północ Chile, ale o tym opowiemy wam później. Zaczęło się całkiem normalnie, tyle że przeszliśmy przez jakieś ogrodzenie, bo nie ma tutaj ścieżki do tych wodospadów. Niby na mapie oznaczone. Jezus, jak to jest bystro. A my nie wiemy, czy ta droga w ogóle prowadzi do nich. Tutaj jest elektrownia i ta rura dostarcza chyba do niej wodę. Powiem wam, że krótkie podejście, ale bardzo intensywne.
Wow, patrzcie na ten basen. Myślałam, że zobaczymy te baseny od dołu. Ej, a zastanawiałam się, czy nie wziąć stroju normalnie. Idę dalej, nie wiem, gdzie jest Paweł.
No powiem wam, że tego się nie spodziewaliśmy. Znaleźliśmy taką ścieżkę i chyba dojdziemy do tego największego basenu, który widzieliście już na przebitkach. O, chyba idziemy dobrze.
Uwielbiam takie miejsca, idziecie w nie bez jakiegoś większego przekonania. No zobaczymy, pojedziemy dalej. A tu naprawdę taki sztos. No ten taras tutaj jest no niesamowity. Szkoda, że nie wzięliśmy strojów kąpielowych, bo byśmy sobie mogli porobić fajne zdjęcia. No ale już nam się nie chce pod tą górę drugi raz wychodzić. No co, słabo, nie?
My już idziemy. Tam idzie deszcz, więc chcemy zdążyć, żebyśmy nie musieli zjeżdżać stąd.
Zjeżdżać do tyłu.
No.
Całkiem spoko ta ścieżka, nie?
No kurde, super. Tutaj właśnie jest oznaczenie tego wodospadu, kaskada El Macui.
Coś takiego. No powiem wam, że tego się nie spodziewaliśmy. Wiedzieliśmy, że to będzie wodospad kaskadowy, ale nie, że taki i że będą takie baseny piękne, a my nie wzięliśmy sobie strojów, także szkoda. No ale no nie ma sensu się wracać. To pewnie jeszcze nie ostatni taki wodospad. Przejeżdżamy teraz przez miasteczko, w którym się zatrzymaliśmy na noc. Takie są tutaj słodkie, drewniane domki. I byliśmy na zakupach, słuchajcie, w supermarkecie, chyba jednym z dwóch. Mega drogo. Ile tam? 600 gramów łososia? 63 zł. No ale dobra, łososie są ogólnie drogie.
Ale za paprykę prawie 60 zł za...
No właśnie, słuchajcie, trzy papryki chcieliśmy wziąć i 63 zł za te papryki wyszło, więc za dwie podziękowaliśmy, bo bez przesady. O, zaczyna kropić. No ale nie było w ogóle nigdzie cen i wydaje nam się, że po prostu dla turystów ceny są trochę inne, a dla lokalsów trochę inne. A my bardzo tego nie lubimy, nie? To jest takie naszym zdaniem mega nieuczciwe, bo jeszcze tam w malutkim sklepiku, no to rozumiem, że jeszcze te ceny są wyższe, ale w takim supermarkecie, no to tak słabo.
No, to jest takie słabe podejście.
Mała mieścinka taka.
Ale fajnie, że przynajmniej tutaj jest asfalcik, można sobie chwilkę odpocząć od tego szutru.
No właśnie w tych miasteczkach czy tam wsiach tutaj między domami są zrobione, asfalt jest zrobiony, więc to jest ta różnica, bo w sumie w tej Argentynie, na przykład w takich mniejszych miejscowościach albo gdzieś na obrzeżach miasteczek to było właśnie szutr i tam się strasznie kurzyło, a tutaj przynajmniej tym ludziom się nie kurzy tak bardzo.
Long nights, get out of the city where the stars are shooting out. Long chairs and baskets full of sugar, no one hears us when we shout. Got a fire lit, let's smoke until we quit or till your parents find us out. But even if they do, we'll sneak around.
Powoli zbliżamy się do końca drogi numer 265
Tak, tak. Od granicy z Argentyną przejechaliśmy jakieś 105, może 110 km. Cały czas szutrem.
i dojeżdżamy do drogi numer 7, czyli Carretery Austral. To jest taka oficjalna nazwa tej drogi. Normalnie my pojedziemy na północ, Tam będziemy się kierować w kierunku Puerto Rio Tranquilo. Ale wrócimy sobie jeszcze jakieś 30 kilometrów, pojedziemy na południe, dlatego że tam jest takie specjalne miejsce, w którym łączą się dwie rzeki. Wygląda to dosyć spektakularnie. Może tutaj
Czekaj, muszę odjechać, bo to siedzi.
pokażę. O, tak to właśnie wygląda. Więc nasza trasa prowadzi tutaj, ale my sobie pojedziemy tutaj, bo ta droga numer 7 zaczyna się gdzieś, kończy albo zaczyna.
Albo kończy. Byliśmy niedaleko tak naprawdę. To jest miejscowość, zaraz wam powiem, tylko nie ma internetu, więc wam nie powiem. <laughs> Zapomniałem nazwę.
Villa Hearings czy coś takiego.
Tak, a my byliśmy tutaj. El Chaltén tutaj było, a tutaj jest Fitzroy.
Aha, i to jest dosłownie gdzieś tam w tamtej okolicy, tak?
No, ale my nie będziemy jechać na sam dół, no bo tak, nie chcemy już bardziej męczyć samochodu niż musimy.
No. Bo tam jest 300 kilometrów. No, także tylko 30 kilometrów, w sumie 60 i jedziemy dalej. O, a tu jakiś samochodzik z Niemiec.
Pewnie się też zastanawiają,
Sąsiedzi.
gdzie jechać.
Pogoda dzisiaj, no... Znaczy nie, wcześniej było ok, teraz się trochę tak popsuło.
Tak.
O, pierwszy raz na znaku widać nazwę. Carretera Austral.
Zobaczymy też, jaka będzie jakość tej drogi, bo do tej pory ta, którą jechaliśmy, no była słaba. Tak średnio 30 na godzinę, no to szału nie robi. Tutaj ten kawałeczek wygląda troszkę lepiej.
No, jeszcze lepiej nic nie mów, bo wiesz, jak to jest.
No, nigdy nic nie wiadomo.
Powiesz coś, a później się za 2 sekundy po prostu <laughs> robi beznadziejna droga.
No.
Także jedziemy po prostu, nie mamy żadnych oczekiwań. Jaka będzie, taka będzie, przejedziemy, wrócimy i dalej.
Next speed 1, 2, 3, so we can overcome the bloodhounds. We'll double back to Misty's garden and I'll meet you at the edge of town. Spending all this time with the sky, we learn that aliens exist, but no one will believe us, so we asked about the monoliths. Dancing in the silence, hearing music all the time, feeling so upbeat, it upsets strangers, but I won't apologize. It's got a lot to do. It's got a lot to do with you.
Raising hell up in Hollywood. A young actress will teach you lots about a life that's made of firewood. Shade trees are hidden beaches were the places
Ile ich jedzie? Ej, ale co oni robią? Stąd musimy uciekać.
Teraz to normalnie autostrada, możemy dużo szybciej jechać.
Jak się ubrudziły te kwiatki, patrz, takie brązowe.
A tak prezentuje się Carretera Austral na mapie. Ma ona ponad 1200 km. My nie dojedziemy na sam koniec, ale i tak dotarliśmy całkiem daleko. Witajcie po krótkiej przerwie. U nas zdążyło popadać. My sobie odpoczęliśmy, wypiliśmy kawę, Marce przygotowała obiad. Tam dalej prowadzi siódemka. Ta oczywiście, którą teraz jeździmy. My już dalej na południe nie jedziemy. Dojechaliśmy do tego punktu, do tego. Tam krzyżują się dwie rzeki. Becker, którą już widzieliście, o takim zabarwieniu właśnie jak te jeziora lodowcowym. Z rzeką New, która jest bardziej taka brudna, brązowa. Podobno super to wygląda. My idziemy się zaraz tam przekonać, czy faktycznie tak jest. Jakie malutkie drzwiczki. <laughs> Jaka tutaj jest toaleta. Tutaj jest ścieżka, którą można dojść do tej rzeki. A tutaj taki wychodek, bez drzwi, bez niczego. Ale w sumie z widokiem przynajmniej. <laughs> Po tym deszczu, który przeszedł, jest tutaj tak cicho, że aż głupio. Normalnie już dawno tak nie było, żeby prawie w ogóle nie wiało. Już tam jakiś wiatr się z powrotem odzywa.
Bo to zawsze tak jest, że jak mówisz, że nie ma wiatru, to nagle zaczyna wiatr.
<laughs> To wtedy wieje, no i nam nie wierzycie później. Ale przez, no nie wiem, tak z pół godzinki już jest, że prawie nie wieje. Przeszliśmy już tak, nie wiem, z pół kilometra.
O, ale słychać.
Ale coś tam słychać, no coś tam się dzieje.
Jaka to jest siła.
O, jaka ta rzeka jest niesamowita. Patrz, już wystaje kawałeczek.
No, ale to my ją już widzieliśmy przecież.
Normalnie wygląda, jakby za tym lasem był horyzont, po prostu niebo, a ta rzeka taka.
Wow.
No nie, patrzcie na to. Wow. A tam jest ta druga mniejsza. Wiem, że się powtarzam, ale kolejny raz kopara nam opadła, mimo że nie wiedzieliśmy, że to będzie tak wyglądało. Bo liczyliśmy po prostu na to, że te rzeki się będą łączyć, a tutaj do tego jeszcze taki piękny, potężny wodospad.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, że w południowej części Chile, od Puerto Montt na dół, na mapie, mieszka tylko 100 tysięcy osób. To jest tak ogromny obszar.
No.
No, nie ma też się co dziwić, no bo jest jednak niedostępny. Jest tutaj tak, jest tutaj jedna droga tylko.
Odcięty.
No ale to jest takie aż dziwne, że takie odludzie tutaj jest. No i co, my nie przedłużamy. Myślę, że dzisiejszy vlog był jednym z ładniejszych. <laughs> Tak nieskromnie powiemy, no ale ta natura broni się sama. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, hej!